Witamy z powrotem bo yy, zbyt mało pamięci po prostu. No. Dobra, bierzesz przyczepę. Nie. przyczepę. Silny jesteś. Dobra, daj. No właśnie. Weź dobrze nagrywaj. Waj. No, tam zostaje Można powiedzieć. Ale ciężko się bierze. Nagrywa ci? Tam buzie? Nie zawajdza! Może drugi Jeszcze raz będzie ten sam filmik z odpalania. Esa. Boże, się zmęczyłem. Ludzie, co samo sam opuszczę? No dobra, mogłem też opuścić. Uła, w ogóle nie ściepła. ciepła. No, Boże, się zmęczyłem. Jakby. A trochę chodził. Tam się w miejscu zatrzymiemy, jeden od drzewo leży, cała jest wziąć. Tylko, jak on już będzie wracał? No, jak ja będę wracać. Dobra, kręci Dawa, ja idę, bama otworzyć Ja idę bama otworzyć Młody będzie jechał Dawaj młodziutki, dawaj świeżak. O ten kamper, co widzicie Też jest do sprzedania Tak samo na moim Facebooku wystawiony To chcę samo, że go obejdzie. Są dwa zdjęcia. Tu, z boku, z, z przodu i z tyłu zdjęcie jest zrobione. Gazuj! Poczekaj, zacznijmy się. Gazuj! Czekaj. Chwilę gazuj! Jedziemy, ja sobie tu stanę. Nie, spróbuję Usiądę na przyczepce. Będę tak je nagrywał. Jedziemy? Widzicie, tam tą kupę drzewa przywiózł ten ciągnik. To jest stworzony ciągnik na sprzedaż, jest dobry do do, do wywózki tam, do wywózki różnych śmieci krzaków takich rzeczy jest najlepszy on jest mega silny dużo uciągnie, jak mówiłem najwięcej to tonę uciągnął na razie więcej nie próbowaliśmy do śmieci nie można wywozić nie, ale on no, dużo wywozi on wszystko wywiezie, po błocie przejedzie tylko nie jedziemy tam do górki gdzie możemy dojechać to jedziemy bliżej do tak, takiej takie miejscu My to naszymamy wodą, bo tam zawsze po jakimś po deszczu jakimś mocznym, albo po zimie jest. Deszcz.